Cześć wszystkim, z tej strony Kaluch. Ten tekst towarzyszy wam już prawie dziesięć lat. Dziś witam was w wyjątkowym i szczególnym dla mnie odcinku, bo chciałbym troszkę powspominać razem z wami moje początki, różne etapy i przygody na całej mojej drodze. Czasem serio nie zdaję sobie sprawy z tego, że na YouTube spędziłem prawie połowę swojego życia. Razem z wami dorastałem, zmieniałem się i uczyłem. Chciałbym, abyście dziś razem ze mną przypomnieli sobie moją YouTube'ową historię. A no i oczywiście, abyście koniecznie oglądali dzisiejszy odcinek do końca, by dowiedzieć się więcej o nowych butach Reeboka Classic Leather Legacy, które swoją drogą są ściśle związane z dzisiejszym filmem. To co, gotowi przypomnieć sobie moją historię? Początki nie były takie kolorowe. Co prawda pierwszy film nagrałem w dwa tysiące dziesiątym roku, ale rok po jego publikacji stwierdziłem, że jest za słaby i muszę go usunąć. Szkoda, bo mielibyśmy dzisiaj niezły ubaw oglądając go teraz. Był to film z Minecrafta, bo też od tego zacząłem na YouTubie. Zainspirowany legendami Minecraft w Polsce, chciałem spróbować swoich sił i stworzyłem fabularny odcinek. Serio. Pierwszy film na moim kanale był filmem fabularnym. Nawet nie wiecie, jak się stresowałem. Stresowałem się bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, a finalnie film miał trzydzieści wyświetleń. No ale cóż, lepsze to niż nic. Obecnie specjal na sto widzów to mój pierwszy oficjalny film na kanale.
Bardzo serdecznie pragnę podziękować
Otwarły się drzwi.
No chodź, Wiki.
za to, że mnie subskrybujecie i no i ogólnie za wszystko.
Zginąłem.
<laughs> Brawo.
Fajny głosik, nie? Pomijając ten fakt, to właśnie wtedy złapałem ogromną zajawkę, która trwa do dnia dzisiejszego. Kolejne filmy to pamiętnik z życia typowego let's playera. Od zawsze uwielbiałem gry. Wrzucałem masę odcinków z różnych gier. Chciałem, aby każdy znalazł u mnie coś dla siebie. W niektórych filmach przepraszałem, że zamiast zaplanowanych trzech filmów danego dnia dodaję tylko jeden, bo na przykład musiałem iść na trening piłki nożnej. Teraz wrzucanie filmu codziennie graniczy z cudem, ale w dwa tysiące dwunastym YouTube wyglądał troszkę inaczej. Niemniej jednak w tamtych czasach nie można było mi odmówić ambicji.
Siemano ludziska, z tej strony Kali, witam was w kolejnym gameplayu, można tak powiedzieć. Tym razem gra G T A cztery, każdy chyba ją kojarzy i zna. Gra po prostu jest niesamowita, mimo iż już ma cztery lata, cały czas naprawdę Imponuje i grafiką, i rozgrywką, i wszystkim, co, co ją tutaj po prostu otacza.
Po dwóch latach działalności mój kanał stanął w miejscu. YouTube ciągle się zmieniał, coraz mniej osób oglądało słabo zmontowane materiały z gier, gdzie przez trzydzieści minut nic szczególnego się nie dzieje. W tym okresie zadawałem sobie wiele pytań odnośnie tego, co robię, lecz nigdy nie chciałem zakończyć swojej przygody. Skoro ludziom znudziły się gameplaye, a ja uwielbiałem je nagrywać, to postanowiłem poszukać jakiegoś urozmaicenia. I znalazłem. Zainspirowany wtedy popularnym serialem animowanym i przypadkowo odkrytym talentem zmiany głosów, wcieliłem się w rolę króla. Króla Juliana.
Patrzcie, jakie kółeczka kręcę, a je! Co ty zrobiłeś ty? Co za palant głupi. Patrzcie, zimny łokieć jeszcze robi, chodź tu.
I takiego boom się nie spodziewałem. Miliony wyświetleń pod filmami, tysiące nowych widzów i posty na portalach rozrywkowych w całej Polsce opisujących pewnego młodego człowieka z maską lemura na głowie. Udało mi się wpaść na coś oryginalnego jak na tamte czasy. Julian w swoich odcinkach grał w popularne gry i rozśmieszał wszystkich swoją nieudolnością.
On jedzie sam. Ja nic nie tykam, patrzcie, nie tykam, nic, sam jedzie. <laughs> Już mi się ta gra podoba. Czemu on spadł tu? O kurczę. Siemanko, z tej strony król Julian.
No. <coughs> Jak słyszycie, ten głos już nie brzmi tak dobrze jak kiedyś. I to był początek ogromnego wzrostu, jaki zanotowałem. Byłem już bogatszy o wiedzę, że tylko będąc oryginalnym jestem w stanie pokazać się większej widowni. Kanał rósł, Kaluch też rósł, co spowodowało zmiany również w moim głosie. Stał się on grubszy, przez co król Julian już nie brzmiał jak król Julian. I chyba wiecie, o co mi chodzi. Wiele osób wtedy również zapomniało, kim tak naprawdę jest Kali, czyli twórca tej popularnej parodii. Stwierdziłem, że czas to zmienić i postanowiłem przestać nagrywać parodię króla Juliana, tylko do swoich materiałów z gier zacząć dodawać kamerę z moją prawdziwą twarzą i komentarzem. Kali, bo tak wcześniej nazywał się mój kanał, zmienił się na Kaluch. Szczerze mówiąc, totalnie nie pamiętam, jak ja wpadłem na tę nazwę.
Dokładnie tak, stałem się osobą pełnoletnią, ale oprócz tego zakupiłem również lustrzankę, którą możecie teraz właśnie zobaczyć. Myślę, że jakość jest już teraz naprawdę w porządku i że jak tak dalej pójdzie, to będzie naprawdę sponio.
Materiały z moją kamerką na ekranie sprawiły, że nowi widzowie chętniej sprawdzali mój kanał, mieliśmy ze sobą lepszy kontakt i wspólnie się dobrze integrowaliśmy. Wtedy w dwa tysiące czternastym roku udało mi się uzbierać pierwsze zarobione pieniądze na kartę, dzięki której mogłem przechwycić obraz z konsoli i wreszcie nagrać G T A pięć, o czym wcześniej mogłem tylko pomarzyć. Wtedy jeszcze nie było G T A pięć na P C, więc nie każdy miał taki przywilej. Fanem G T A jestem od bardzo dawna, bowiem od dwa tysiące czwartego roku wiedziałem, że gra da mi dużo możliwości rozwoju, no i się nie przeliczyłem, bo tak to przez kolejne sześć lat gra stała się waszą ulubioną grą na moim kanale. To po raz kolejny pozwoliło mi rozwinąć skrzydła.
Podium, chcę medal.
Hamuj, hamuj. Ale cię mam! Ale cię wyrobiłem, mistrzu! O kurde. W międzyczasie pojawiają się również materiały z moją siostrą. To niesamowite, jak zmienialiśmy się przez te ostatnie lata, jak ja sam zmieniłem się przez ten okres. W dwa tysiące piętnastym poznałem Wiki, z którą pierwszy materiał nagrałem chwilę po naszym poznaniu. Też doskonale widać zmianę, jaka zachodziła na przestrzeni czasu. Zobaczcie, mój kanał to swego rodzaju pamiętnik, do którego fajnie będzie się wracać w przyszłości. Obecnie na kanale jest prawie dwa miliony subskrybentów, co miesiąc moje filmy są odtwarzane ponad piętnaście milionów razy, a sam uwielbiam to, co robię. Czemu zawdzięczam mój sukces? Myślę, że przede wszystkim ambicja i wytrwałość pozwoliły mi zajść tak daleko. Nawet gdy mi nie szło, nawet gdy nikt nie oglądał moich filmów, starałem się je robić i udoskonalać. Od prawie trzech lat staram się dodawać filmy max co dwa dni. I to kolejny klucz, bez którego to wszystko wyglądałoby inaczej, czyli regularność. Po ciężkim dniu w pracy i szkole wchodzicie na kanał i wiecie, że Kaluch na pewno przywita was z nowym filmem. To jak dla mnie jest naprawdę piękna sprawa, ale również wymagająca wielkiego poświęcenia i wielu wyrzeczeń, o których nie wiecie, oglądając materiały. Jestem dumny z tego, co osiągnąłem, ale chcę się wciąż rozwijać. Mam jeszcze wiele pomysłów i projektów, które konsekwentnie będę realizował. Ostatnim jest projekt piosenki, której teledysk widzieliście w G T A. Uwielbiam gry, uwielbiam też rap i bardzo się cieszę, że mogłem to połączyć. Spróbować swoich sił w muzyce i dać o sobie znać jeszcze większemu gronu ludzi. To wy napędzacie mnie do działania. Razem budujemy niesamowitą społeczność, która jest jedyna w swoim rodzaju. Bardzo dziękuję wam za to, że jesteście, bo to dzięki wam mogę pochwalić się tak długą i bogatą historią. Wspólnie tworzymy coś, co każdy z nas zapamięta na swój sposób. Ten kanał to moje dziedzictwo. Do stworzenia tego filmu zainspirowała mnie firma Reebok. Dziś powracamy do korzeni, tak samo jak marka Reebok, projektując buty, które towarzyszyły mi podczas nagrywania tego materiału. Classic Leather Legacy to model inspirowany kultowymi biegówkami z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Oryginalna ponadczasowa paleta kolorystyczna oraz stylowe detale niesamowicie przyciągają uwagę. To połączenie, które wyciąga to co najlepsze z klasyki w nowoczesnym wydaniu. Chciałbym, abyście z tego filmu wyciągnęli coś dla siebie. Niezależnie od tego, czy twoim marzeniem jest bycie piłkarzem, piosenkarzem, czy może youtuberem, pamiętaj, by nigdy nie wątpić w to, co robisz. Choć nadejdą gorsze chwile, nigdy się nie poddawaj, a pracuj jeszcze mocniej. Wtedy sukces jest w zasięgu ręki, mój drogi przyjacielu. Mój kanał YouTube to moje dziedzictwo. A czy ty masz już swoje? Opiszcie swoje historie w komentarzach, dodając hashtag Write Your Legacy. Chętnie je poczytam. Jeśli dzisiejszy film oczywiście wam się spodobał, pamiętajcie o zostawieniu polubienia. No i co, moi drodzy? To by było na tyle.